Czy oglądam mecze reprezentacji Polski? Gramy sobie na Cookie MC, dlatego wbijaj pograć wariacie, a i generalnie zostaw suba, proste. No i teraz przyznam wam się szczerze, wiecie wszyscy dobrze, że dzisiaj jest mecz reprezentacji Polska kontra Argentyna. Natomiast czy ja oglądam mecze piłkarskie? Nie, meczów piłkarskich nie oglądam. Generalnie zdarza się, bardzo często się zdarza, że oglądam sobie skróty tych meczów, które są wrzucane po prostu na YouTube'a. Albo jeszcze na jakichś kanałach newsowych odnośnie newsów piłkarskich, to tam sobie oglądam jakieś informacje. Ale tak, żeby obejrzeć cały mecz, szczerze powiedziawszy, nie chce mi się, jakoś nigdy mnie piłka nożna nie ciągnęła, nie pasjonowała. Natomiast tak jak mówię, jako żeby być na bieżąco i wiedzieć, co się dzieje na tym mundialu, no to sobie oglądam po prostu skróty. Także w sumie czasami bawi mnie, jak patrzę na ludzi, którzy tak bardzo emocjonują się tymi meczami, no bo sam się po prostu z tym jakoś mocno nie utożsamiam, w sumie mi to zwisa i powiewa na takiej w sumie zasadzie. Natomiast co by nie mówić, kibicuję naszej polskiej reprezentacji i trzymam za nią kciuki. Także powodzenia, no i napiszcie w komentarzu, jaki obstawiacie wynik dzisiejszego spotkania.